Już niedługo powstanie nowa strategia rozwoju Kętrzyna. Uformował się sztab osób, które będą nad nią pracowały. Zastąpi ona podobny dokument uchwalony w 2001 roku. Pierwsze spotkanie zespołu roboczego odbyło się 14 lutego w Kętrzyńskim Urzędzie Miasta. Grupa ma pracować nad powstaniem Strategii Rozwoju Miasta Kętrzyna na lata 2014 -- 2020.
Dzisiejsze spotkanie było pierwszym spotkaniem zespołu roboczego powołanego przez burmistrza miasta do wykonania nowej strategii rozwoju naszego miasta. W skład tego zespołu wchodzą oczywiście urzędnicy naszego Urzędu Miasta, wchodzą prezesi i dyrektorzy naszych jednostek i grupa radnych. Ten zespół ma za zadanie wypracowanie nowej strategii, bo przypomnę, że obecnie obowiązująca w naszym mieście strategia została uchwalona w 2001 roku, więc częściowo już jest zrealizowana, częściowo się zdezaktualizowała, nastąpiły zmiany w naszym państwie, w naszym mieście, które wymagają zaktualizowania strategii rozwoju. No i to jest nasze zadanie. Dzisiaj było pierwsze spotkanie, został przedstawiony harmonogram działania, zostały wytyczone ramy rzeczowe i czasowe działania tego zespołu. Zostały powołane 4 grupy robocze, które będą się zajmowały określonymi, przydzielonymi obszarami tematycznymi. No i zamierzamy tą strategię wykonać do 31 maja i przedstawić ją burmistrzowi miasta. W międzyczasie pojawi się ogłoszenie we wszystkich środkach masowego przekazu o tym, że oczekujemy na informacje, inicjatywy mieszkańców, które mają zmierzać do umieszczenia w strategii naszego miasta ich potrzeb, oczekiwań, pomysłów. Ma to być taki realny, widoczny wpływ mieszkańców na kreowanie strategii miasta. Te pomysły można będzie zgłaszać do 15 marca. Stosowne ogłoszenia ukażą się, tak jak powiedziałem, we wszystkich środkach masowego przekazu i zapraszam i zachęcam mieszkańców do czynnego udziału w budowaniu naszej strategii, bo przecież robimy to dla siebie, dla naszego miasta. A kiedy już przygotujemy dokument i przekażemy go burmistrzowi, to zapewne nastąpi konsultacja burmistrza ze społeczeństwem, już ostateczna taka ocena i ewentualnie ostateczne uwagi do przygotowanego przez nas dokumentu.